Cześć, z tej strony Creeper YT Game i jak już pamiętam, witam was w ósmym odcinku z WWE 2K23 MyGM Mode. W poprzednim odcinku, no, dosłownie mieliśmy budżet, no dobry mamy, pół miliona, więc można sobie kogoś można kupić do jakiejś rywalizacji. Myśląc, patrzeć na to, to chyba nie czuję się zbyt dobrze Chuck McWagon, nie wiem dlaczego, on ma naprawdę, on ma pop większy niż Cody Rhodes. I on coś jeszcze tutaj się pruje do mnie. Zróbmy może, co my tu mamy? Power Card. Mogę użyć tego. Okej. The bigger the eye. Falls Count Anywhere. Czy ja chcę robić Falls Count Anywhere lepszy? Może byśmy to wtedy dali. Dobra, mieliśmy to użyć, dobra, sobie przypomniałem. Teraz Injury Rehab. Tak, chcę to użyć, okej. Okay. A on jest na 5! O, choliba. O kurde, dobra, nie widziałem tego nawet. Kto potrzebuje tego najbardziej? No, Dragunov sobie poradzi, a najbardziej tutaj na minusie jest i Axiom, i Seth Rollins. Dajmy Sethowi. Trudno. Trzeba będzie jakąś galę zapuścić, więc kogo byśmy tutaj mogli dać? W sumie Ezekiel kontra Carmelo. Run in. To nie mogę dać. To zróbmy jeszcze Extreme Rules o tytuł. Tutaj wszystko jest. Mamy jeszcze. Ok, to mamy za 60 tysięcy, nie licząc tego 20, to mamy 70 tysięcy za całe tutaj rozporządzenie, więc Seth Rollins, Veera nie możemy niestety wziąć. Lashley i Logan zostawiam. Rollins też. Nie mogę dać Axioma i tego też. Wesley kontra. A może teraz spróbujmy właśnie Dominik Mysterio kontra Andre the Giant w Tables meczu. Tylko, czy to jest dobry pomysł, żeby dawać na to? Nie, czekajcie, może zróbmy to po prostu tak, o. Bo ja main event myślę, że będzie lepszy. Kogo byśmy mogli tutaj dać? Tych nie. Aski też nie. No tutaj wygląda na Holiba strasznie. Chociaż może zrobimy tą walkę po prostu. Niech tutaj się też biją. Niech będzie Falls Count Anywhere. Może to podwyższy show. Co mamy? A schedule a run in. No to zróbmy tak.
To zróbmy normal match i interwencja na Logana. I niech to na razie tutaj dodajmy. Nie, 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 to tak. Dobrze. I to tutaj. Bo my potrzebujemy jakkolwiek jakiejś walki na main event, która by się naprawdę dobrze przyjęła. Specjalista z jakimś specjalistą by się nadał, tylko kurczę, czy mamy jakiegoś specjalistę dobrego? Mamy Cruisera, Fightera, Gianta, Bruiser, nie, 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 nie. Olaf Ostrowski. Nie. Jakiś może specjal... I The Rock. Kontuzjowany z Bruno Sammartino, czyli odszedł od SmackDown. To mi się podoba. Czy mam jakiegoś jeszcze specjalistę? Jest Bret Hart, jest Rom w RVD. Czy byśmy chcieli RVD'ego z Codym? Spróbujmy, wiecie co? Mamy hajs, to się bawmy. Zablokujmy to tak. Kontra, chociaż on pasuje z Bruiserem, no to Cody Rhodes. Co to? To coś da? A specjalista od tego. A nie mogę run in. A dałem przecież run in. A. No dajmy Wesley'ego na Logana. Tak. Nie wiem, czemu Wesley. Pewnie za to, że pewnie coś tam wyzwał Logan, pewnie Wesley'ego. I się obraził, więc tak to wygląda ta gala. Jest specjalista i to mi się podoba. Ile mamy zrobione? 44% i co my tu jeszcze? Okej. Więc jeszcze nam zostały self-promo. Kto by jeszcze mógł tu sięgnąć self-promo? I niech będzie Lacey. Jedno charity. Asuka. I może Charity Lacey. Byśmy mieli dwa charity, nie mielibyśmy. Dajmy tutaj advertising i tyle. Więc tak wygląda na razie ta gala. Tutaj mają 74 staminy, to może będą walczyć ze sobą, zobaczymy. I na następnej, czyli na Survivor Series, zrobimy jakąkolwiek kartę walk, bo potrzebujemy jakkolwiek staminy dla obu wrestlerów. <clears throat> Więc zobaczmy, pierwsza walka o tytuł United States, Ezekiel kontra Carmelo Hayes. Walka przed galą, gdzie Carmelo Hayes zdobywa tytuł. Dwie gwiazdki, no okej.
Pop zerowy, świetnie. Symulacja. Lashley wygrywa, no okej, nie zaskakująco nawet. Dwie gwiazdki, świetnie. <laughs> 6000 fanów. Dominik Mysterio kontra Andre the Giant. Wygrywa Dominik. 3,5 gwiazdki. 15 tysięcy. I Falls Count Anywhere. Cody Rhodes wygrywa. 3 gwiazdki. SmackDown będzie miało lepszy, na stówę po prostu. Nie, czy ja widzę tego wielkoluda, jakoś nazywał The Big Red Flame? Ten, co walczy z Reyem. Co to jest w ogóle? Okej, no nie, mieli lepszy na pewno. To mieli lepszy na stówę. Ale zobaczmy, jak wyszło show. 39 tysięcy tylko, więc nie wiem, czy dobrze. 77 tysięcy na plusie byliśmy. Okej. 51 tysięcy. A z pieniędzmi 93 tysiące. Ale na następnym show... Co? No trochę nam odskoczyli, ale spokojnie, z gala to zaraz im po prostu tak odskoczymy, że głowa mała. Ech, I've had enough crap working on has been a complete joke. Okej, czyli... Okej, Logan odszedł, więc niestety źle. Oni o pasy tag team? Można spróbować. No i chyba Logan odszedł. O, mamy większą arenę, chociaż tutaj jest bonus. Dajmy to. Logan chyba odszedł. Nie, albo ja jestem ślepy, albo... No, odszedł, bo już nie ma tego. Czyli Logan poszedł papa. 361 tysięcy... Aha, dobra, nieważne, bo już myślałem, że kurde, ktoś mi pieniądze zabrał. Więc dobra, main event, no to main event. Falls Count Anywhere. Zakończmy tą rywalizację raz a porządnie. Raz a porządnie powiedziałem. To też moglibyśmy w sumie zrobić. A czekajcie, bo to już kosztuje 120 tysięcy. Power Cards, może to coś będzie. Jest to, o. Może to coś da, okej, straciliśmy 10 tysięcy. I... To na razie nie, poczekamy sobie jeszcze.
Przecież dałem już interwencję. Aha! Oj, źle zrobiłem. Kurde. Hell in a Cell tu chcesz zrobić? To zróbmy tak i Hell in a Cell, jak chcesz. Zróbmy walkę tag teamową. Normal. Pyk. Kontra Ezekiel i RVD, jak mogę. O tytuły. Tylko czy ja... Czekajcie, bo... Dobra, nieważne. Jest normal match i byśmy jeszcze zrobili koniec rywalizacji w tables match i tyle. I 145 tysięcy i teraz jeszcze jakiś charity raz. Charity mistrza. Advertising. Andre the Gianta i advertising Bobby'ego Lashleya. Więc dobra, tak to wygląda. Zagramy sobie oczywiście main event. To będzie koniec rywalizacji tutaj na pewno, chociaż nie, oni mają dopiero jeden level, więc nie wiem. Tu będzie na pewno koniec. Tutaj może koniec i tutaj na pewno definitywny koniec, więc dobra. Gala 175 tysięcy, my zablokowaliśmy mistrza, więc może nam się uda ich przebić. Więc zobaczmy, ostatnia prosta. Aha, ja nie dałem im tytułu. I dobra, i tak 3,5, więc dobra, nieważne. Ach, się pomyliłem. Nieważne, dobra. Ech. <laughs> Jeszcze to będzie koniec. Jest koniec, 4,5 gwiazdki, okej. 7000 fanów, walka tag teamowa. Nowi mistrzowie. Dwie gwiazdki. Minus 10. Koniec rywalizacji. Axiom. Trzygwiazdkowy koniec rywalizacji, no okej. I tutaj też 10 tysięcy, więc przed nami main event Seth Rollins kontra Ilya Dragunov. Lećmy do tego main eventu. Przegońmy Micka Foley'ego. Pokażmy, by to, że... Dobra, więc przed nami main event. <clears throat> Wszyscy wiemy, co się dzieje, więc przejdźmy od razu może do walki. Nikogo nie ma, dobra. Jestem sam. Jest chill bomba. Kneel down. Spal to. Walka o tytuł WWE. Pay-per-view przed końcem. Przed nami prawie ostatnia prosta.
Introducing the challenger from Moscow, Russia, weighing in at 187 pounds, Ilja Dragunov.
I przed nami teraz mistrz.
And his opponent from Davenport, Iowa, weighing in at 217 pounds, he is the WWE Champion, Seth freaking Rollins!
No Seth, dawaj tytuł. Pokonałeś Cody'ego, to dawaj teraz ten tytuł. A mogłem dać, kurde, walkę o tytuł kobiet Raw. Nie zauważyłem, ajaj. Ech. No dobra, no przeżyjemy jakoś. Ilja Dragunow się wczuwuje, a więc no przed nami walka o tytuł WWE. Okej, chyba był glitch, bo Seth Rollins był w powietrzu. Jaka to jest stypulacja? Bo już zapomniałem. Last man standing. A, no to dobra, lecimy. Próbuje Ilja Dragunow ciosami zaatakować Seth Rollinsa. Super kick już dostaje na samym początku. Kopniak. Seth Rollins bierze Ilja Dragunowa i z kolana go atakuje. Zobaczmy linka i kolano! A potem przed nami ostatnie 4 Raw i WrestleMania. Chyba 4. Chociaż ja teraz będę musiał walić w te charity, żeby jakkolwiek prześcignąć samego Micka Foley'ego. Super kick! Super kick! Uuu! Ale kontra Setha. Super kick! I Seth Rollins wychodzi za ring. Oj, bierze krzesło. I tantuje z tym krzesłem. Oj, kontra Dragunowa! Ilja Dragunow bierze Rollinsa. Zobaczmy na linki. Oj, nieudane tutaj uderzenie za wcześnie. Ilja Dragunow zrobił. Oj. Oj, oj, oj! <coughs> Ilja Dragunow! Czy to jest to? Zobaczmy. Oj, czeka, czeka, czeka. Oj, oj. Uuuu. Suicide Dive! <sighs> Ta walka się dopiero rozpoczęła, już krzyknął This is awesome, nie? Swing Blade!
Kopniak Seth Rollins. <clears throat> Zobaczmy, nie ma kontry. Oj, oj. Oj, oj, oj. Ała, oberwał Ilja Dragunow. Ale Seth Rollins ma już na niego kontrę. Jakby coś, jakby ktoś mi nie ufał. Gdzie to jest? Tu proszę bardzo, legendarny, żeby nie było. Oj, oberwał! I jeszcze raz oberwał. Metalowymi schodkami. Oj, Ilja, oj, Ilja, ale się teraz żeś wpakował. Już myślałem, że wstaje, nie? Oj! Oj! Do ringu teraz wszedł Seth Rollins. Ale skok teraz na Iljana Dragunowa. I tantuje nad nim. Seth Rollins próbuje wszystkiego, co ma. Bez kontry. Seth Rollins pedigree. I jeszcze na koniec. Stomp! Oj. Seth Rollins sobie idzie. 6. Czy to już koniec? Naprawdę? Serio? Już? Nie spodziewałem się.
Here is your winner and still the WWE Champion, Seth freaking Rollins.
Szybka walka. I myślę, że nie będzie jakoś dobrze oceniana. A szkoda. Tak myślę, że dwie gwiazdki będą. 4? Dobra, to chyba jestem jakiś dziwny. Dobra, wiecie co, nieważne, nie mówię, nie nic nie słyszeliście, co mówiłem. Hej, zobaczmy SmackDown. Ojoj. Big, Big Red Flame. Callouty, self promo. No zobaczmy, opener lepszy, nie Serio?
Okej. <clears throat> Więc chyba będziemy mieli gorzej z pay-per-view, a szkoda. 145 tysięcy. 36 tysięcy na plusie. A jak wyszło SmackDown? 116 tysięcy, więc i tak jeszcze troszkę. Są minus 64 tysiące. Mamy Free Special Effect Booking. No i już go doganiamy, łeb w łeb idziemy. I za 4 tygodnie WrestleMania. Co, odejdzie już? Okej. The next set of shake-ups generate his season guaranteed to be gold tier select a superstar to maximum day morale. O Jezu. Dajmy ten 24 karat gold po prostu. Trudno. Nie wiem, nie użyję innego. Okej. 4 show przed. Teraz musimy wszystko wpakować w najmocniejsze. Gala kosztuje już 110 tysięcy, ale ta arena po prostu odda. Patrząc na to do tego 42 tysiące, więc chyba zarobki będą większe. Spróbujemy, zobaczymy. Można i sobie mu sieknąć, o, mogę dać, kurde, zapomniałem. Ach. Dobra, użyjemy to teraz, a więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się i cześć.